Dzień dobry. Nowy rok, nowa ja. Tym razem coś mniej zgnitego niż ostatnio. Mam nadzieję, że się Wam rawka podobała. Co mogę powiedzieć o niej jeszcze, to no, że nie była kupiona za takie grosze, jak tam niektórzy wspominali. I to chyba najbardziej boli, że wciąż w tym kraju są ludzie z jednej strony na tyle naiwni, że uwierzą handlarzowi, z drugiej strony handlarze na tyle bezczelni, że są w stanie jeszcze coś takiego sprzedać. Wróćmy jednak do nowości. Mamy nowiutkiego tutaj Yarisa, tym razem z manualną skrzynią. On był już taki przygotowany, zaprzyjaźniony nasz warsztat, zaraz zresztą powiem jaki, w Krakowie, który bardzo fajnie robi bardzo fajne rzeczy. No, samochód tam był doposażany w kamery, bajery i jeden akcent, który jest dość bliski mojemu sercu, ale zaraz Wam go przedstawię. No niestety mamy oklejone tutaj, w związku z czym nie widać za wiele. Samochód fabrycznie nowy, no przyjechał właśnie do chłopaków lawetą, do nas przyjechał drugą lawetą, nawet nie wiem, czy nie tą samą. Rozebraliśmy, przygotowaliśmy to tutaj pod wosk. No chwilę nam zeszło, ponieważ tak już się utarło, że czy Wam jakieś śrubki nie zostają. No oczywiście, że nam zostają. Pan Areczek z tego, co zostanie, to już drugiego GR-a tutaj składa, więc no musi zawsze coś zostać, więc to nie ma tak, że się poskłada, musi tutaj coś być i no my czymś też musimy jeździć. Co mamy zrobione i co w ogóle będziemy tutaj robić? Przygotówka pod wosk. Taka podstawowa wersja wosku, żeby samochód po prostu przez okres leasingu nie bardzo zardzewiał. Mamy to już w tym momencie odtłuszczone. Jedyne, co będziemy teraz robić, to jakieś tam drobne rdzawki. One tu już częściowo są zrobione koroplexem z przodu, ale jeszcze nie do końca, jeszcze tam w paru miejscach wymagają jakichś poprawek. Chociażby tutaj, no bo przednia oś już jest gotowa, ale tylna po transporcie już wygląda tak. No najwięcej było jak zwykle pracy z przygotowaniem tego, mimo że auto przyjechało fabrycznie nowe. Nie jeździło jeszcze po drogach, ma dosłownie 7 czy 8 kilometrów, już nawet nie wiem dokładnie ile, ale No z samego transportu najczystsze nie było, dlatego mamy to już teraz tak zupełnie przygotowane. Tutaj macie, jak kiedyś wspominałem Wam, że są elementy na tych Yarisach, które nie są made in Japan. To jest właśnie jeden z nich, intercooler Toyoty, znaczy densowski tak naprawdę produkcji portugalskiej. Zmiana względem przedliftowej wersji jest taka, że ta część wejściowa do coolera jest już aluminiowa, jest odlewem. No widocznie coś im tam wyszło w fazie testów, czy w jakiejś innej fazie roszczeń gwarancyjnych, że te kulery coś nie domagały przed liftem, no więc po lifcie już domagają. Może to jest też kwestia większej turbiny, nie wiem, tak naprawdę nie ma o tym nic w materiałach producenta, więc może być tak, że no jeśli turbo jest większe z tego samego silnika, jest troszkę więcej nadmuchane, cieplejsze powietrze, mogło być, że tworzywo tutaj zaczęło mięknąć czy się rozszczelniać, więc dołożyli aluminium. Ciekawostka, którą tutaj mamy, to jest grzałka. Zobaczcie, ona jest zamontowana tutaj w bloku, znaczy do bloku tak naprawdę. Produkt Defy. Bardzo fajne grzałki montowane na paście termicznej. Montowali to chłopcy w Krakowie w Kuro 2, żeby tak już uściślić, na Rybitwach. Bardzo fajny zakład na doposażanie Toyot. No jest tam taka jedna osoba, która wie więcej niż czasem nawet powinna wiedzieć, a na pewno więcej niż przeciętnie. Co macie tutaj? To szczątkowe ilości wosku. Nie wiem, czy to tam widać, gdzieś jest lekko pryśnięte w środku. I druga sprawa, potransportowe zapaćkania pofabryczne. To są ślady odbite od wózków transportowych w fabryce z przodu i z tyłu. Fabryka te obicia do gołego metalu, KTL-u po prostu zabezpiecza tak o z pędzla, przymazia i jest ok. My w tych miejscach będziemy robić masę. W ogóle będziemy robić tej masy tak troszkę, żeby to był wciąż podstawowy wosk, a żeby się nam z tego nie zrobiła zaraz jakaś całościówka. Pokażę Wam jeszcze coś, co mi się niesamowicie podoba, ilość zgrzewów na tym samochodzie, jak on jest dozgrzewany, żeby był sztywniejszy. Popatrzcie, to normalnie jakby ktoś dostał zgrzewarkę i kompulsywnie zgrzewał, gdzie tylko mu się udało tą zgrzewarką dotknąć.
Tak to wygląda. No w poprzednich gierkach nie było tych zgrzewów aż tyle. Widać to bardzo wyraźnie właśnie tutaj, ale równie wyraźnie widać to na tylnym pasie. Zobaczcie, tutaj jest takie, o, tu jest 2, 4, 6 tych zgrzewów, gdzie w przedlifcie było ich chyba 3 albo 4. I cały tylny pas, który jest po prostu wystukany od lewej do prawej. No widocznie coś tam też gdzieś na tych testach fabrycznych wyszło, że można jeszcze w ten sposób poprawić sztywność tego nadwozia, no a co za tym idzie też prowadzenie tego małego samochodu. Tyle na dzisiaj. Mamy to już odtłuszczone, no zostały nam tylko właśnie koropleksy z tyłu, zostały nam później do zrobienia masy w tych najistotniejszych, takich powiedzmy newralgicznych punktach. I Yariska już idzie do wosku. No a później przesuszymy i składamy. Jak będzie chwila, to opowiem Wam jeszcze o tym, co tu wisi obok, bo to takie elitarne w każdym wymiarze. A tutaj no może nie jest aż tak zbyt elitarnie, ale za to przynajmniej jest dość szybko.